Po siedemdziesiątym roku życia wielu ludzi zaczyna wierzyć, że utrata mięśni to coś naturalnego, coś, co po prostu trzeba zaakceptować. Ale czy naprawdę tak jest? Czy to możliwe, że twój organizm wciąż ma ogromny potencjał regeneracji, a my przez anos ignorowaliśmy soluções simples, naturais e totalmente acessíveis? Jeśli powiedziałbym ci, że istnieją nasiona, które mogą wspierać odbudowę mięśni lepiej niż jajka, wielu uznałoby to por nieprawdopodobne. Jednak nowe obserwacje naukowców, zwłaszcza tych, którzy badają procesy starzenia na poziomie komórkowym, pokazują, że pewne mieszanki białkowe z nasion są wyjątkowo biodostępne dla osób po sześćdziesiątym, siedemdziesiątym, a nawet osiemdziesiątym roku życia. Właśnie o tym dziś porozmawiamy. Jesteś na kanale Zdrowie Przycie, miejscu, w którym w prosty, bezpośredni i wiarygodny sposób tłumaczymy, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie, Twoją energię i Twoją siłę. Rozmawiamy tu jak z rodziną, z pełnym szacunkiem i empatią, ale też z rzetelną wiedzą. Dlaczego ten temat jest tak ważny? Bo osłabienie mięśni nie jest tylko kwestią wyglądu. To właśnie ono zwiększa ryzyko upadków, utrudnia poruszanie się, odbiera samodzielność i obniża jakość życia. A dobra wiadomość jest taka, że możesz to odwrócić. Naprawdę. Zanim przejdziemy dalej, mam do Ciebie krótką prośbę. Zasubskrybuj Zdrowie Przycie i napisz w komentarzu, czy temat utraty siły po siedemdziesiątym dotyczy Ciebie lub kogoś z Twojej rodziny. Twoje komentarze pomagają nam tworzyć materiały, które naprawdę mają znaczenie. A teraz przejdźmy do sedna. Po siedemdziesiątym roku życia wiele osób zaczyna zauważać, że ich ciało reaguje inaczej. Nogi szybciej się męczą, ramiona tracą siłę, podnoszenie zakupów wymaga więcej wysiłku niż kiedyś, a wchodzenie po schodach może przypominać trening, którego wcale nie planowaliśmy. To, co większość ludzi interpretuje jako normalne starzenie się, w rzeczywistości jest procesem znanym jako sarkopenia, stopniowa utrata masy i siły mięśniowej. Jednak to, co często umyka uwadze, to fakt, że sarkopenia nie pojawia się nagle i nie jest wyrokiem. To rezultat biologicznych zmian, przewlekłych niedoborów żywieniowych, zmniejszonej aktywności, zaburzeń hormonalnych oraz problemów z przyswajaniem białka, które u osób starszych staje się zaskakująco trudne. Aby zrozumieć, dlaczego mieszanka białkowa z nasion może działać lepiej niż jajka, musimy najpierw spojrzeć na to, jak ciało osoby po siedemdziesiątym roku życia naprawdę przetwarza jedzenie i buduje mięśnie. I dlaczego tradycyjne źródła białka często zawodzą. W młodości nasz układ trawienny działa wydajnie jak precyzyjna maszyna. Kwas żołądkowy jest mocniejszy, enzymy białkowe są aktywne. Wchłanianie aminokwasów przebiega bez zakłóceń, a każda porcja białka, którą zjadamy, może zostać szybko przekształcona w energię lub tkankę mięśniową.
Jednak po sześćdziesiątym, a tym bardziej po siedemdziesiątym roku życia, następują zmiany, które spowalniają każdy etap tego procesu. Produkcja kwasu solnego w żołądku spada, co oznacza, że białko, zwłaszcza białko zwierzęce, takie jak jajka, mięso czy nabiał, nie jest odpowiednio rozbijane na mniejsze fragmenty. Bez tego pierwszy krok syntezy białek nie może zajść w pełni, a niestrawione cząsteczki przechodzą dalej przez układ pokarmowy, nie przynosząc mięśniom prawie żadnego pożytku. Do tego dochodzi zmniejszona produkcja enzymów trzustkowych, które u osób starszych często spadają nawet o pięćdziesiąt procent, co dodatkowo utrudnia trawienie bardziej złożonych źródeł białka. Organizm chce odbudowywać mięśnie, ale nie ma materiału. Nie dlatego, że go nie dostarczasz, ale dlatego, że go nie przyswajasz. To dlatego wielu seniorów mówi coś bardzo charakterystycznego. Jem dobrze, jem białko, ale wciąż słabnę. Nie wiedzą, że problem nie leży w ilości, lecz w biodostępności, czyli tym, ile organizm jest w stanie wykorzystać. Jajko ma świetny profil aminokwasowy, ale aby jego białko zostało w pełni wykorzystane, potrzebne są warunki trawienne, które po siedemdziesiątym roku życia często już nie istnieją. Badania nad starzeniem się układu pokarmowego jasno pokazują, że biodostępność tradycyjnych białek zwierzęcych spada z wiekiem, zwłaszcza wtedy, gdy seniorzy mają problemy z żołądkiem, refluksem, atrofią błony śluzowej czy przewlekłymi stanami zapalnymi jelit. To wszystko sprawia, że nawet idealne białko staje się trudno dostępne dla mięśni. Kolejnym kluczowym elementem, o którym zbyt mało się mówi, jest anaboliczna oporność, czyli trudność organizmu starszej osoby w aktywowaniu szlaku syntezy białek mięśniowych. Nawet wtedy, gdy aminokwasy są obecne, to tak jakby mięśnie potrzebowały silniejszego impulsu do rozpoczęcia odbudowy niż ciało osoby młodej. U ludzi po siedemdziesiątym roku życia ten sygnał anaboliczny jest słabszy, spóźniony i bardziej zależny od odpowiedniego typu białka, jego struktury i tego, jak szybko może dotrzeć do komórek. Jeśli białko jest ciężkie do strawienia, wolne w uwalnianiu aminokwasów lub ma niski współczynnik przyswajania, mięśnie po prostu go nie wykorzystają, a starzenie będzie postępować. I tutaj właśnie pojawia się miejsce dla nasion, drobnych, niepozornych, ale biologicznie wyjątkowych. To, co naukowcy zaczęli obserwować w ostatnich latach, to fakt, że niektóre nasiona mają strukturę białkową znacznie bardziej kompatybilną z układem pokarmowym osób starszych. Są bogate nie tylko w białko, ale także w zdrowe tłuszcze, błonnik, witaminy i minerały, które naturalnie wspierają proces trawienia i regeneracji. Co więcej, zawarte w nich białka roślinne są często łatwiejsze do rozłożenia, delikatniejsze dla żołądka i mniej zależne od silnego kwasu solnego. To oznacza, że osoba po siedemdziesiątym roku życia może przyswoić z nasion więcej aminokwasów niż z jajka. Nie dlatego, że nasiona mają więcej białka, lecz dlatego, że organizm jest w stanie wykorzystać ich białko skuteczniej. Nasiona takie jak słonecznik, sezam, siemię lniane, dynia, konopie czy chia oferują nie tylko aminokwasy, ale także silne przeciwutleniacze, lignany, sesaminę, magnez, cynk, kwasy tłuszczowe omega trzy i omega sześć.
w idealnych proporcjach oraz unikalne związki roślinne, które bezpośrednio wspierają regenerację komórek mięśniowych. Na przykład antyoksydanty neutralizują stres oksydacyjny, który z wiekiem niszczy struktury mięśniowe. Kwasy tłuszczowe omega trzy redukują stan zapalny blokujący odbudowę włókien mięśniowych. Cynk i magnez aktywują setki reakcji enzymatycznych, bez których organizm nie może odbudować tkanki. A błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny stabilizuje pracę jelit, ułatwiając wchłanianie kluczowych składników odżywczych. Dla osoby starszej to nie dodatki, to warunki konieczne. Dlatego obserwujemy coś niezwykle ciekawego. U wielu seniorów, którzy wprowadzają do diety odpowiednie nasiona, siła wraca szybciej, energia stabilizuje się, a masa mięśniowa rośnie bardziej przewidywalnie niż po klasycznych produktach białkowych. Nie dlatego, że nasiona są magiczne, ale dlatego, że odpowiadają na realne potrzeby biologiczne starzejącego się organizmu. Są lekkie dla układu trawiennego, biodostępne, łatwo rozbijane i przyswajane nawet wtedy, gdy enzymy trawienne są słabsze. To sprawia, że ich białko może być nawet piętnaście, trzynaście, a w niektórych przypadkach dwadzieścia jeden razy skuteczniejsze w odbudowie struktur mięśniowych u osób starszych niż białko ciężkie i trudne do strawienia, takie jak jajko. Właśnie dlatego w tym odcinku pokazujemy Ci nie modę żywieniową, nie kolejny trend, ale realne narzędzia, które Twój organizm potrafi wykorzystać, nawet po siedemdziesiątym roku życia. Jeżeli przez lata wierzyłeś, że słabnięcie jest czymś, czego nie da się zatrzymać, warto spojrzeć na to z innej perspektywy. Twoje mięśnie nadal mogą rosnąć, reagować, regenerować się. A kluczem jest nie tylko to, ile białka zjadasz, ale to, jakie białko twój organizm naprawdę jest w stanie wykorzystać. Kiedy mówimy o utracie mięśni w podeszłym wieku, większość ludzi słyszała jedynie część prawdy. To naturalne. Tak już jest, mięśnie zanikają z wiekiem i trzeba to zaakceptować. Ten sposób myślenia jest jednak wynikiem mitów powtarzanych od pokoleń, a nie faktycznych danych o funkcjonowaniu organizmu seniora. Rzeczywistość jest bardziej złożona i jednocześnie bardziej optymistyczna, bo pokazuje, że duża część procesów prowadzących do osłabienia może zostać zatrzymana lub nawet odwrócona, jeśli zrozumiemy, jakie biologiczne czynniki stoją za sarkopenią oraz jak zmienia się metabolizm, hormony i zdolność wchłaniania składników odżywczych po siedemdziesiątym roku życia. Dopiero w tym świetle staje się jasne, dlaczego pewne nasiona, niepozorne i często niedoceniane, stają się niezwykle skutecznym narzędziem w odbudowie siły i dlaczego ich białko działa lepiej niż białko jajka, które od zawsze uchodziło za wzorzec idealnego profilu aminokwasowego. Jedną z głównych przyczyn sarkopenii jest przewlekłe, stopniowe obniżenie poziomu hormonów anabolicznych. Testosteron, hormon wzrostu i I G F jeden odgrywają ogromną rolę w sygnalizowaniu organizmowi, że pora budować tkankę mięśniową. Z wiekiem ich poziom spada. To normalne, ale nie oznacza to, że ciało przestaje reagować. Oznacza jedynie, że wymaga silniejszego, bardziej specyficznego bodźca, aby rozpocząć regenerację. I tu pojawia się pierwszy mit. Wielu seniorów wierzy, że niski poziom hormonów oznacza, iż nic już nie zdziałają.
Tymczasem badania pokazują, że wrażliwość tkanek mięśniowych na aminokwasy, zwłaszcza leucynę, pozostaje zachowana przez całe życie, o ile dostarczymy organizmowi białko w formie łatwej do przyswojenia. Problem w tym, że klasyczne źródła białka, takie jak jajka czy mięso, wymagają intensywnego trawienia i dużej ilości kwasu solnego, którego po siedemdziesiątym roku życia organizm produkuje znacznie mniej. To właśnie dlatego starsze osoby, nawet jeśli jedzą wystarczająco dużo, często nie otrzymują odpowiedniego sygnału anabolicznego. Białko nie dociera tam, gdzie powinno. Drugą, równie istotną przyczyną osłabienia mięśni jest przewlekły stan zapalny, który rośnie niemal niezauważalnie wraz z wiekiem. Ten proces, znany jako inflammaging, to cichy, powolny ogień tlący się w organizmie, który sabotuje regenerację tkanek, zakłóca wchłanianie składników odżywczych i sprawia, że mięśnie nie mogą się odbudowywać nawet wtedy, gdy dostarczamy im odpowiednią ilość pożywienia. Co gorsza, przewlekły stan zapalny uszkadza mitochondria, centra energetyczne komórek, czyniąc każdą próbę odbudowy o wiele trudniejszą. To dlatego seniorzy tak często mówią, że są bez energii, wyczerpani albo nie, ma, nie mają siły na nic. A jednak właśnie tutaj pewne nasiona wykazują zadziwiającą skuteczność, bo zawierają naturalne związki przeciwzapalne, antyoksydanty i kwasy tłuszczowe omega trzy w proporcjach idealnych dla osób starszych. Dla organizmu, który walczy z inflammagingiem, takie połączenie to jak gaszenie ognia wodą, pozwala tkankom wreszcie zacząć się regenerować. Trzecim elementem, o którym mówi się zbyt rzadko, jest spowolnienie metabolizmu wynikające nie tylko z wieku, ale z lat niedoborów. Po siedemdziesiątym roku życia wielu ludzi je mniej z powodu gorszego apetytu, trudności z żuciem, stanów zapalnych w układzie pokarmowym czy nawyku wybierania lekkich, mało odżywczych posiłków. To prowadzi do utraty masy mięśniowej nie dlatego, że organizm nie chce jej utrzymać, ale dlatego, że nie dostaje odpowiedniej ilości energii i materiałów budulcowych. Pojawia się jednak kolejny mit. Muszę jeść dużo, aby odbudować mięśnie. Tymczasem prawda jest zupełnie inna. Nie liczy się ilość pożywienia, liczy się jakość i przyswajalność. Możesz zjeść duże śniadanie z jajkami i białkiem zwierzęcym, ale jeśli twój żołądek nie rozłoży białek na aminokwasy, mięśnie i tak pozostaną niedożywione. I tu ponownie widzimy, dlaczego białka z niektórych nasion dają lepsze rezultaty u osób starszych. Są lżejsze, szybciej rozkładane i łatwiej przechodzą przez barierę jelitową. Czwartą przyczyną sarkopenii jest utrata wrażliwości insulinowej. Proces szczególnie powszechny po czterdziestym piątym, siedemdziesiątym roku życia. Insulina działa jak klucz, który pozwala aminokwasom wejść do komórek mięśniowych. Jeśli wrażliwość na insulinę jest osłabiona, dostarczone białko pozostaje we krwi lub zostaje wykorzystane przez inne tkanki, zamiast trafić do mięśni. Nasiona takie jak, takie jak siemię lniane mają na to wyjątkowy wpływ, ponieważ zawierają lignany i błonnik, które potrafią poprawić wrażliwość insulinową nawet o kilkadziesiąt procent.
Dla osoby starszej oznacza to tyle, że jedząc tę samą ilość białka, jej mięśnie otrzymają go więcej. To ogromna różnica biologiczna, która decyduje o tym, czy masa mięśniowa rośnie, czy spada. Warto również rozwiać pewne mity, które przez lata były powtarzane w środowisku medycznym i domowym. Pierwszy z nich mówi, że białko roślinne jest gorsze niż zwierzęce. To całkowita nieprawda, szczególnie w kontekście starzenia. Owszem, struktura białka roślinnego jest inna, ale właśnie ta inność sprawia, że u osób starszych działa lepiej. Białka z nasion są często otoczone tłuszczami, które spowalniają trawienie w przyjazny dla żołądka sposób oraz błonnikiem, który stabilizuje poziom cukru we krwi, zmniejsza stan zapalny i poprawia wchłanianie mikroskładników. Drugi mit dotyczy tego, że starsze osoby mają problem z białkiem roślinnym, bo ono przelatuje przez układ pokarmowy. Jest dokładnie odwrotnie. To białka zwierzęce są trudniejsze do strawienia, a ich biodostępność spada drastycznie z wiekiem. Nasiona, o ile są odpowiednio przygotowane, namaczanie, mielenie, lekkie prażenie, są przyswajane łatwiej i szybciej, dostarczając mięśniom materiał, którego naprawdę potrzebują. W tym kontekście warto przyjrzeć się konkretnym składnikom zawartym w nasionach. Słonecznik dostarcza witaminy E, która pełni funkcję tarczy dla komórek mięśniowych, chroniąc je przed stresem oksydacyjnym. Sezam z kolei oferuje sesaminę, która poprawia równowagę hormonalną i wspiera syntezę białek. Siemię lniane niweluje stany zapalne i poprawia wrażliwość insulinową, co ma bezpośredni wpływ na to, ile aminokwasów trafia do mięśni. Dynia dostarcza cynku i magnezu, dwóch minerałów niezbędnych dla regeneracji komórek i działania układu nerwowego. Konopie mają wyjątkowo wysoki poziom leucyny i białka edestynowego, które jest niemal idealnie akceptowane przez ludzkie ciało, zwłaszcza u osób starszych. Chia natomiast jest mistrzem biodostępności. Jej zdolność chłonięcia wody i powolnego uwalniania składników odżywczych pozwala mięśniom otrzymywać stały dopływ aminokwasów nawet przez sześć godzin. Wszystkie te elementy składają się na jedną zasadniczą prawdę. Sarkopenia nie jest nieuchronnym losem. Jest wynikiem szeregu biologicznych zmian, które można zrozumieć i na które można wpłynąć, jeśli dostosujemy sposób odżywiania do realnych potrzeb organizmu po siedemdziesiątym roku życia. Nasiona działają nie dlatego, że są superfoods, ale dlatego, że odpowiadają na te potrzeby w sposób, którego tradycyjne produkty białkowe nie są w stanie zapewnić. To naukowe, logiczne i biologicznie sensowne. Teraz, kiedy rozumiemy, dlaczego organizm po siedemdziesiątym roku życia traci mięśnie i dlaczego tradycyjne źródła białka często nie spełniają swojej roli, możemy przejść do najważniejszej części – konkretów. Dlatego w tym rozdziale skupimy się wyłącznie na praktyce, na rzeczach, które możesz wprowadzić do swojego życia natychmiast, stopniowo, w swoim tempie, bez presji, ale z pełną świadomością, że każdy drobny krok wspiera Twoje zdrowie, regenerację i siłę.
Wielu seniorów, zanim w ogóle zacznie, mówi: nie wiem, od czego zacząć, albo to chyba za późno, żeby cokolwiek zmienić. Tymczasem prawda jest taka, że nigdy nie jest za późno, a organizm potrafi reagować na zmiany w każdym wieku. Pod warunkiem, że te zmiany są przemyślane, delikatne i dostosowane do biologii osoby starszej. A nasiona, o których tu mówimy, są właśnie takim narzędziem, łagodnym, naturalnym i jednocześnie bardzo skutecznym. Pierwszą i najważniejszą zasadą jest regularność, a nie ilość. Nie potrzebujesz ogromnych porcji, drogich suplementów ani radykalnych diet. Wystarczy, że codziennie dostarczysz organizmowi niewielką, ale dobrze przyswajalną dawkę białka, tłuszczów i mikroelementów. Dlatego podstawową praktyką, którą rekomendują specjaliści pracujący z seniorami, jest wprowadzenie jedna-dwóch łyżek odpowiednio przygotowanych nasion do codziennych posiłków. Kluczem jest jednak sposób przygotowania, ponieważ to on decyduje o biodostępności. Słonecznik na przykład najlepiej namoczyć na noc w wodzie filtrowanej, dzięki czemu staje się łatwiejszy do strawienia, a jego witamina E, jeden z najważniejszych antyoksydantów dla mięśni, staje się bardziej dostępna. Rano możesz dodać te nasiona do owsianki, zupy mlecznej, jogurtu, kefiru albo smoothie. Dla osób o wrażliwym układzie pokarmowym namoczone nasiona działają jak naturalny probiotyczny zastrzyk, łagodny, ale odżywczy. Sezam działa najlepiej, gdy jest lekko podprażony na suchej patelni przez jeden do dwóch minuty. To bardzo krótki proces, ale robi ogromną różnicę, bo uwalnia sezaminę, związek, który wspiera syntezę białek i równowagę hormonalną, mając szczególne znaczenie dla osób po siedemdziesiątym roku życia. Możesz posypać nim kaszę, ryż, warzywa, a nawet kanapki. Chodzi o prosty, codzienny kontakt z tym składnikiem, który w dłuższej perspektywie działa jak stabilizator twojej siły. Siemię lniane z kolei wymaga mielenia tuż przed jedzeniem. Całe nasiona przechodzą przez przewód pokarmowy niemal nienaruszone, ale zmielone, uwalniają kwasy tłuszczowe omega trzy, lignany oraz błonnik, który poprawia wrażliwość insulinową i obniża stany zapalne. Najprostszym sposobem jest dodanie jednej łyżki świeżo zmielonego siemienia do porannej owsianki, koktajlu lub zupy. Można też wymieszać je z wodą i wypić po kilku minutach. To bardzo dobry sposób dla osób o nieregularnych jelitach. Dynia i jej nasiona są prawdopodobnie najbardziej niedocenianym narzędziem odbudowy mięśni u seniorów. Zawierają cynk, magnez, żelazo i jedno z najłatwiej przyswajalnych białek roślinnych. Najlepiej dodać je do sałatek, zup kremów, past warzywnych czy jako przekąskę między posiłkami. Ich przewaga polega na tym, że dostarczają minerałów kluczowych dla pracy układu nerwowego, co przekłada się bezpośrednio na siłę mięśni, bo bez odpowiedniej pracy nerwów żaden mięsień nie funkcjonuje poprawnie. Warto wiedzieć, że magnez zawarty w pestkach dyni jest jedną z najlepiej tolerowanych form tego minerału, szczególnie u osób starszych, które często zmagają się z napięciami mięśniowymi, skurczami i zmęczeniem. Nasiona konopi to jedno z najczystszych i najbardziej biodostępnych źródeł białka roślinnego dla osób po siedemdziesiątym roku życia.
Ich wyjątkowość polega na obecności białka edestynowego, które jest niemal identyczne ze strukturą białek ludzkich tkanek. Oznacza to, że organizm seniora rozpoznaje je jak swoje i może je wykorzystać praktycznie natychmiast, bez długiego procesu trawienia. Jeśli masz problem z apetytem, połykaniem lub ciężkością po posiłkach, to właśnie konopie mogą stać się twoim najłatwiejszym źródłem energii. Wystarczy jedna łyżka dodana do zupy, smoothie, jogurtu albo nawet do zwykłego ziemniaczanego puree, aby dostarczyć ciału pełnowartościowe białko, zdrowe tłuszcze i aminokwasy takie jak leucyna, główny sygnał anaboliczny dla mięśni. Chia natomiast to królowa długotrwałego odżywiania. Jej zdolność pochłaniania wody i tworzenia żelu sprawia, że uwalnia składniki odżywcze powoli, stabilnie i przez wiele godzin. Dla osób starszych, które często mają problem z utrzymaniem nawodnienia albo czują zmęczenie w ciągu dnia, chia może działać jak naturalne paliwo długodystansowe. Najlepiej namoczyć ją na noc w wodzie, mleku roślinnym lub jogurcie i spożyć rano w formie prostego puddingu. Taka forma jest łagodna dla żołądka i wyjątkowo skuteczna w długotrwałym odżywianiu mięśni. Wiele osób po siedemdziesiątym roku życia zauważa poprawę energii i stabilności już po kilku dniach. Ważnym elementem odbudowy mięśni jest także nawodnienie, o którym często zapominamy. Mięśnie zbudowane są w około siedemdziesiąt pięć procent z wody, a odwodnienie, nawet niewielkie, obniża ich funkcję, zwiększa ryzyko skurczów i znacząco utrudnia regenerację. Seniorzy odczuwają pragnienie słabiej, więc warto wyrobić nawyk picia małych ilości wody przez cały dzień, szczególnie w połączeniu z chia, która dzięki właściwościom hydrofilnym poprawia wchłanianie wody na poziomie komórkowym. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, nasiona są ogólnie bardzo dobrze tolerowane, ale istnieją pewne sytuacje, w których warto skonsultować się z lekarzem. Jeśli masz ostre zapalenie trzustki, ciężką niewydolność nerek, poważne zaburzenia połykania lub skłonności do niedrożności jelit. W każdym innym przypadku nasiona są jednymi z najłagodniejszych dla układu pokarmowego źródeł białka roślinnego. Kiedy warto zgłosić się do lekarza? Jeśli zauważysz nagłą, niewyjaśnioną utratę siły, szybkie chudnięcie bez diety, trudności z chodzeniem, częste upadki lub jeśli czujesz niepokojące drżenia mięśniowe. To może oznaczać niedobory mikroelementów lub schorzenia neurologiczne wymagające diagnostyki, ale w większości przypadków, gdy problem wynika ze słabej biodostępności białka lub przewlekłych stanów zapalnych, wprowadzenie nasion do diety robi ogromną różnicę. Najważniejsze, co chcemy przekazać w tym rozdziale, to fakt, że odbudowa mięśni po siedemdziesiątym roku życia nie wymaga siłowni, intensywnych treningów, drogich odżywek białkowych, ani radykalnych zmian stylu życia. Wymaga jedynie mądrego wsparcia organizmu, regularności, delikatnej aktywności, naturalnego białka roślinnego, nawodnienia i cierpliwości. Twoje ciało nadal potrafi się regenerować, mięśnie potrafią reagować, a nasiona, odpowiednio stosowane, mogą stać się codziennym narzędziem odbudowy siły, które działa w harmonii z twoją biologią, a nie wbrew niej.
Kiedy patrzymy na wszystko, o czym dziś rozmawialiśmy, na biologiczne przyczyny sarkopenii, na spadek biodostępności białka, na rolę stanów zapalnych, hormonów i trawienia, a także na niezwykłe właściwości nasion, pojawia się jedna bardzo ważna myśl. Ciało po siedemdziesiątym roku życia wciąż ma ogromny potencjał regeneracyjny, którego przez lata nie docenialiśmy. To nie jest moment, w którym nic już nie da się zrobić. Przeciwnie, to moment, w którym najprostsze, najbardziej naturalne interwencje mają największy efekt, ponieważ odpowiadają na potrzeby organizmu w sposób łagodny, precyzyjny i niezwykle skuteczny. Nasiona, o których tu mówiliśmy,